Dzień dobry, tu wasza ulubiona tiktokerka i youtuberka, nie żartuję. Dzisiaj na prośbę widza miałam zrobić filmik o jak lepiej rozmawiać, czyli mówić swobodnie, jak zainteresować sobą ludzi. I mam o tą książkę Mów swobodnie i śmiało. I czytałem kiedyś, chyba z 2 lata temu, ale dla was do niej wróciłam. I poczytam sobie troszeczkę rad z tej książki. Będą z tej serii albo 2 lub 3 filmy, bo ta książka ma 3 etapy. I zrobimy pierwszy etap i może troszeczkę drugiego. Więc na co czekamy, to zaczynam od nieśmiałości. Oczywiście w wstępie było opisano tego rozdziału, bo to jest rozdział o zmianę dialogu wewnętrznego. Pierwsze było o tych sławnych osobach, czyli Mark Twain, czyli sławny pisarz, co nie mógł, pisał piękne, ale nikt nie umiał wypowiedzieć się publicznie. I pierwszą radą, jaką tu jest napisane, przestań wzmacniać swoje nieśmiałe zachowanie, czyli jak ci pocą się dłonie, czy rumienisz się, czy się boisz mówić głupio, po prostu nie myśl o tym, bo tak o to po prostu wzmacniasz. Zastąp nudzące zachowania dialogu wewnętrznego stwierdzeniem budującym pewność siebie. Czyli przestań mówić do siebie, nigdy nie wiem, co powiedzieć, nie znoszę poznać nowych ludzi, tylko powiedz sobie, zacznij mówić w głowie, jak tu napisane jest. Zainteresuję się innymi ludźmi, chciałbym poznać kogoś nowego. Nie potrafię, zamiast mówić nie potrafię w głowie, spróbuję zobaczyć, co z tego wyjdzie. Nie chcę iść na przyjęcie i tu jest napisane, może spotkam kogoś ciekawego. Prawdopodobnie będę się dobrze bawić, kiedy chcę, potrafię kogoś zabawić. Po prostu musicie zmienić tego, wiecie, to pesymistyczne myślenie, wiecie, w optymizm. I tu na przykład też napisane, nikt nie chce ze mną rozmawiać, chciałam być przystojniejszy, chciałam być ładniejsza. To zupełnie strata czasu. Zawsze mówię głupoty, a to na przykład jest porozmawiaj o swoich zainteresowaniach, pierwsza się przywitaj, może nie jesteś ideałem, ale kto innym jest? W sumie nie ma ideałów. Nie wiem, jakby ludzi dziesiątek, bo każdy ma jakieś wady, zalety. Licz się sposób, jaki mówię. Liczy się sposób, jaki mówię, przepraszam. I po prostu musicie sobie to ćwiczyć w głowie. Albo na przykład też gadać do siebie. Też polecam tą metodę, bo bardziej się na przykład otworzyłam, bo to jest głównie rozdział, w sensie cały segment o nieśmiałości. I na przykład gadanie mi też pomogło, na przykład nagrywanie swojego głosu, bo miałam na przykład kompleks, że mówię, mam niski głos, więc no.
I kolejne kroki to ćwiczenia tego, wiecie, myślenia. Znajdź sobie spokojnie chwilę miejsce, w którym nikt ci nie przeszkadza. To może być wasz pokój, to może być łąka, może być las. Las też pobudza wasze pozytywne myślenie, taki spacer. Wyobraź sobie konkretną sytuację. Tutaj autor jakby, że jaką sytuację na przykład, że gadasz z kimś nowym i nie wiesz, co mu powiedzieć, to wyobraź sobie, jakie dialogi możecie jakby w swojej głowie <laughs> powiedzieć. Bo to też w dalszych rozdziałach jest to, że jakby starasz się o pracę. Myśl sobie tak w głowie, jakie mogą pytania zadać. Wyobraź sobie i opisz swoją konstruktywną działanie nastawione i uczucia i w danej sytuacji. Czyli po prostu jakie na przykład działanie, uczucia masz do na przykład jak komuś... O, współpracujesz z innymi i wnoszę się do dyskusji. Czuj się członkiem zespołu. Te, co dokonują zebranie, co wiele ciekawsze jest, dzieli się ze swoimi pomysłami. Sorry, że tak czytam, ale troszkę się stresuję, bo dawno nie grałam. Zmiana tego, co do siebie mówisz, sprawia, że stworzy się bardziej pozytywny obraz, bo to też w sumie prawda. I 15, jakby tutaj jakieś 15 rad, jak pokonać nieśmiałość. Mam nadzieję, że będzie zrozumiał ten filmik, bo troszeczkę się stresuję też, bo dawno też nie nagrywałam. Przestań polega na tym, że inni będą mówić za ciebie w sytuacji towarzyskiej i w pracy. Też się u mnie wiele razy zdarzało, że na przykład moja mama mówiła za mnie u lekarza, a ja chciałam powiedzieć, nie? Po prostu mówcie za siebie. Na przykład wiele razy też miałam na przykład sytuację, że ktoś, na przykład moja ciocia powiedziała, że się w ogóle nie uśmiecham, a ona prawie nic mnie nie znała i ona mówi, on się prawie nie uśmiecha. Więc wiecie, rozszerz swoje życie towarzyskie poza kontakty z rodziną. Czyli na przykład takie znajomości w internecie, bo na znajomości w internecie łatwo ćwiczyć, ale też można się nakuć na jakieś fałszywe osoby. Ale polecam, bo ja zaczęłam też od internetu i przez to nauczyłam się na przykład akceptować swój głos, bo gadałam z ludźmi, którzy mnie nie widzą, ale akceptują mój na przykład głos. Wyobraź sobie siebie jako czynnego, zaangażowanego, interesującego rozmówcę, że wyobraź sobie, że ktoś interesuje się, czym mówisz. Szukaj, naśladuj dobrych rozmówców. Czyli, nie wiem, znajdźcie sobie jakiegoś typa, może <laughs> być ja i naśladujcie jego po prostu, jak on mówi. Na przykład jakiegoś stand-upera. I przed pójściem na spotkania, nie wiem, towarzystwo biznesowe, użyj techniki relaksacji, na przykład wdech, wydech, wydech. Przy wdechu mów swoje pozytywne i wydechu te negatywne sytuacje swojego życia. Twoja rozmowa nabiorę polotu, jak będziesz stale ćwiczyć umiejętności komunikowania się. Wiadomo, że komunikacja jest ważna.
I bądź świadomy swoich sukcesów. Jakby chwal się za nic prawie. Stwórz swój plan kontaktów towarzyskich i staraj się go trzymać. Nie osądzaj się zbyt surowo, kiedy popełnisz jakiś błąd albo powiesz coś nie tak. Po prostu każdemu zdarza się pomyłka, każdy może się pomylić. Obserwuj, jak ludzie reagują na twoje zachowanie i słuchaj, postępuj tak, by osiągnąć pozytywne rezultaty. Umacniaj innych, podkreślaj ich osiągnięcie, pobudzuj i poczucie własnej wartości. Uprzejmie przyjmuj słowa pochwały, mówiąc: dziękuję, że mi to mówisz, bardzo to cenię. O, to właśnie to jest dobry też sposób, też go używam. Rozmawiaj z osobami, które czujesz się dobrze, czyli na przykład swoimi przyjaciółmi, twoimi znajomymi, nie osobami, które czujesz się po prostu toksycznie. Nie? Skup się bardziej na innych ludziach niż na sobie, bo jak skupisz się na innych, to nie myślisz o sobie i swoich jakby złych zaletach. Interpretuj wątpliwości na korzyść rozmówcy, a nie on będzie tak samo postępował wobec ciebie. Dobra, to jest kolejny, czyli oceń swoją nieśmiałość na swoją korzyść. I myśl o... A tutaj zainteresowanie. No tu na przykład są co lubię, co znam, na przykład tu autor podał taki przykładowy, że grafika komputerowa, plany, rozwojowanie długoterminowe, naprawa instalacji elektrycznej, coś tam, coś tam, granie. O właśnie też, tu też możesz podzielić się ze swoimi zainteresowaniami umiejętnościami następująco. Na przykład pomóc nowemu pracownikowi nauczyć się programowania, zorganizować lokalny turniej na przykład w siatkówki, ping-ponga, zaprosić znajomych, który to interesuje, na wystawę monet i znaczków. Na przykład zaprosić nowego znajomego na lekcję gotowania, czy nie. I chwalenie siebie to nie znaczy, że jesteś egoistą, po prostu musisz się doceniać. Wiecie, jak coś zrobisz dobrze, to powiedz, o, zrobiłam to dobrze. I dzielenie się swoją wiedzą pomaga przezwyciężyć nieśmiałość, czyli wiecie, mówcie o swoich pasjach, zainteresowaniach, ulubionych zajęciach. Więc no. I tu też o poglądach, oczywiście jak się wypowiadam o poglądach. W sumie konstruktywne wymienienie poglądów, na przykład wielostronne omówienie tematu pod sformułowaniem wniosku, niż przedstawieniem wąskiego punktu widzenia. Przyznaj, że istnieją inne punkty widzenia i nie zaprzeczaj, w sensie czego nie robić, czyli nie zaprzeczaj zasadności innych poglądów i odczuć. Zaakceptuj fakt, że inni mogą z tobą się nie zgodzić, niż przerywanie i niesłuchanie. I też zachęcaj rozmówcę do wyrażania poglądów przeciwnych, nie atakuj rozmówcy. Poparcie własnych poglądów i uogólnienie z odwołaniem się do emocji. Znalezienie punktów wspólnych. Oczywiście spieranie się o detale i przykład w debatę. I ostatni rozdział w tym odcinku, myślę, że to wyjdzie.
pójdzie mi to szybciej. I pamiętajcie, możesz znaleźć coś śmiesznego w każdej sytuacji, ale po prostu jak tu też jest później napisane, że musisz jakby znaleźć, jakby zobaczyć, na co możesz się pozwolić w danym momencie i z danymi osobami, bo na przykład niektórzy nie umieją w sarkazm. Zwracaj uwagę na przejawy humoru w otoczeniu. I wykaż się poczuciem humoru, opowiadaj zabawioną historię. Na przykład rozróżnienie sytuacji. Śmiej się z samego siebie, bo to pokaże, że ludzie, że masz dystans do siebie. I trzy największe błędy, które należy unikać żartując. Oczywiście dowcipy, nieprzyzwoite żarty na temat jakichś różnic etnicznych, osób niepełnosprawnych, niewłaściwe, nie mogą kogoś obrazić. Jezu. Przepraszam. Sarkazm, jeśli go nadużysz i odręczasz i obrażasz, ponieważ ludzie biorą go do siebie. Robienie kawału może prowadzić do wpadków i zniszczenia zarodku dobrze zapowiadanej się znajomości czy kariery. I zerwanie ze nieśmiałością szybko przynosi korzyści, jak to napisałem. I sytuacje, które okazują się zabawne, na przykład wzięcie kogoś za inną osobę, <laughs> pomyłki telefoniczne, pomylenie z prezentów, zjazdy rodziny, zdarzenie pracy albo w szkole, wydarzenia na plaży albo na basenie, ważne zebranie, pierwszy dzień w pracy, <laughs> niezwykłe przyjęcie urodzinowe, zapodzianie gdzieś części garderoby i tym podobne. No bo to zacznijmy chociaż tą część tą drugą, czyli sztuka, jak się mówi na spotkaniach towarzyskich. Pokonać stwarza przyjazną atmosferę, czyli wiecie, rozróżnienie jakich, wiecie, jak rozróżnienie lodu, o Jezu, przepraszam. Pokonać umożliwia nieformalną wymianę podstawowych informacji o sobie, na przykład uwielbiam podróże, co skłoniło cię, żeby tam pojechać? Pogadanka daje ci pewności siebie, gdy pozwala na tobie i drugiej osobie szybko znaleźć wspólne dziedziny zainteresowania. Jak opanować sztukę pogawędki w 10 krokach? To może porozmawiamy sobie na następnym filmiku. Mam nadzieję, że było zrozumiały ten filmik. Bardzo się starałam, bo z głowy tak średnio, bo tu jest dużo informacji. I nie każdy jakby trafi na tą książkę, bo ona jest po prostu troszeczkę stara, bo jest z 2006 roku. I też mi pomogła w późniejszych rozdziałach pokonać nieśmiałość. To jeszcze od siebie dodam, że ja pomogłam, jakby, co mi pomogło jakby walczyć z nieśmiałością, czyli miej wyjebane w opinie innych. Oni i tak cię ocenią, jak będziesz na przykład dobrym człowiekiem, to i tak powiem, to wymyślą na ciebie taką plotkę, że czy jesteś złym człowiekiem. I jak zrobisz, że nic nie zrobisz, to tak będą cię obgadywać, że jesteś cicho, więc jak byłeś głośno, to tak będą cię obgadywać.
Co jeszcze? Nagrywanie swojego głosu, bo teraz na przykład dużo live mi pomagało w akceptacji swojego głosu. Nigdy nie lubiłam swojego głosu. I też się bałam odzywać, bo wiecie, ktoś powie, że jestem mężczyzną, bo mam niski głos. Co jeszcze mi skłoniło? Że zaakceptowałam swoją twarz. Nieraz jeszcze nie akceptuję, ale zaakceptowałam swoją twarz i swoją mimikę twarzy, bo też miałam z tym problemy. Pamiętam, jak było mi ciężko po prostu przełączyć się i gadać z kimś na przykład na Discordzie przez to, że miałam taki głos. A co jeszcze twarz pokazać. I jestem, na przykład też bałam się iść do sklepu, bo myślałam, że tam ludzie będą mnie oceniać. Ale teraz normalnie jeżdżę rowerem po swojej wiosce i nie boję się oceniania ludzi, po prostu mam wywalone w to. Więc pamiętajcie, jesteście dobrymi ludźmi. I pamiętajcie, no dla siebie musicie być najlepsi. Najważniejsi. Kto jakby dotrwa do tego momentu, mam nadzieję, że napisze mi jakiś komentarz, bo nie wiem, czy dalej robić to YouTube, czy nie. Proszę jakby, chociaż 5 komentarzy ma być, chociaż że ktoś to po prostu ogląda, że mam jakieś potwierdzenie, że ktoś to do końca ogląda. Dziękuję. Do zobaczenia, cześć.